No i kochani, doskonale wiecie, co dzieje się teraz na wschodzie. My, wędkarze polscy, mówimy stanowcze nie dla wojny, także ruszamy z akcją GoFishingNotWar. Oczywiście z hashtagiem. Akcja ma na celu pokazanie władzom, że my, wędkarze, jesteśmy totalnie przeciwni wojnie. W akcji udostępniajmy w mediach społecznościowych, oczywiście z tym hashtagiem, yy, zdjęcia ze swoich zasiadek i zdjęcia z rybami, by pokazać całemu światu to, co dla nas najważniejsze. Nasze ryby, nasze akweny oraz bezpieczeństwo, byśmy mogli dalej realizować bezpiecznie naszą pasję. Zdecydowane nie dla wojny na Ukrainie. Cześć, tu Grzybowe Wędkowanie. Dzisiaj mamy piątego marca, zero stopni. Wczoraj padał śnieg. Staw jest praktycznie rzecz biorąc cały odmrożony. Tam widzimy troszeczkę lodu ze śniegiem, to co wczoraj popadało. Wychodzi słoneczko, jest fajnie. Zapraszam na film. Dzisiaj chciałbym troszeczkę powiedzieć więcej o zanęcie. W poprzednich odcinkach nie było tych ryb za dużo. W większości to były jakieś takie malutkie płocie. Dziś chciałem się ustawić na coś grubszego, zobaczymy, jak z tym będzie. Yy, widziałem, że w poprzednich odcinkach, w poprzednich zasiadkach yy, było kilka obcierek, tak jakby ryba żerowała w, gdzieś w mojej zanęcie, jednakże nie była chętna do brania. Wydaje mi się, że troszeczkę mogłem przekarmić je ze względu na stosowanie czystej zanęty. Wiadomo, w feederze stosujemy zazwyczaj czystą zanętę ze względu na to, że podajemy bardzo małą ilość tej zanęty do łowiska. Jednakże na tak zimną wodę wydaje mi się, że ona i tak była za duża. Dzisiaj postanowiłem zrobić eksperyment.
Yy, zastosowałem taki miks trzy do jednego, ziemia bełchatowska i zanęta. I teraz już powiem troszeczkę więcej. Tu mamy taką glinę wędkarską. Yy, to jest ziemia bełchatowska, tak jak już wcześniej wspomniałem, ona jest wstępnie tak jakby wilgotna, fajnie się miesza, fajnie się klei. Do tego dodałem zanętę X X L Genloga. Myślę, że są to zanęty dosyć fajne, dosyć skuteczne. Oczywiście moją zanętę uszlachetniłem jeszcze mięskiem. Dodałem troszkę pinki, tak żeby po prostu ta zanęta ruszała się na dnie, budziła jakiekolwiek zainteresowanie wśród ryb. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Montuję zestaw, zanęta do, do podajnika, coś na haczyk i jedziemy. Tak wygląda mój podajnik gotowy do zarzucenia. Yy, z minusów ziemi bełchatowskiej i wszelkich glin wędkarskich jest taki, że dosyć intensywnie brudzą. Dla nas piątego marca, czyli w kalendarzową zimę i zimę, która tak naprawdę jest nadal, czyli śnieg, lód na stawie, czarna zanęta akurat jest plusem ze względu na to, że jej czarny naturalny kolor zachęca ryby do brania. Ja osobiście jesienią, zimą i wczesną wiosną wybieram zanęty koloru czarnego, ciemnobrązowego lub czerwonego, jeżeli chciałbym tak zaszokować ryby i zmusić je do brania. Jednakże na niektórych akwenach typowo czerwona zanęta działa całkowicie odwrotnie, potrafi spłoszyć ryby, nie zachęca ich do brań totalnie, odsuwają się, nawet nie pojawiają się obcierki. Także, także moim zdaniem czarna zanęta na taki okres jak jest teraz, czyli zima, jest jak najbardziej optymalną zanętą. No i mamy hol. Obstawiam, że będzie pierwszy karpik. Akurat podczas dronowania. Tak, chciałem dla was nagrać filmik. Akurat mordeczka wzięła. Ale nas to bardzo cieszy. Fajnie, że jest. O. Cyk. I jest maleństwo w podbieraku.
I mamy pierwszego karpika w tym sezonie. Maleństwo bo maleństwo, jest pierwszy karpik w sezonie. Zobaczcie, jak pięknie jest zapięty za dolną wargę. Idealnie. Dzisiaj na robaczki właśnie. Pięknie mordeczka zapięta. Takie wędkarstwo cieszy. I zwracamy mu wolność. Jeszcze ładnie bąbelki dla nas puścił. Ło! Tutaj mamy kolejny hol. Jak zwykle musiał mi podbierak spaść, oczywiście z podpórki, bo by nie żył. Muszę wstać. Takie są właśnie niekiedy złośliwości, że potrafi podczas holu podbierak wpaść gdzieś z tyłu i już musimy się męczyć. O, jest ładna rybka. Jest ładny karpik. Cyk. I jest kolejna rybka. Dosłownie brat bliźniak pierwszej. Takich samych, takich samych rozmiarów i tak samo karpik. A zabawa trwa w najlepsze. Dobrze, że pojawiły się brania. Korzystając z chwili czasu, może powiem kilka słów o wędkach, o których mówiłem w poprzednim odcinku. Yy, tak jak wcześniej wspomniałem w poprzednich odcinkach, jest to Browning Argon dwa zero Feeder. Co mi się w tych wędkach podoba? Na pewno podoba mi się ta końcówka a la miotła Harry'ego Pottera. Powoduje to fajne uwolnienie energii podczas... Ło! No, energię trzeba uwolnić.
Mamy znowu karpika. Dobra, czas na podbierak. Wchodzi do akcji podbierak. I to już jest ładniejszy. Już jest ładniejszy. Jest kolejny. Jest kolejny. Tym razem bardzo ładny, łuskaty. Takie wędkarstwo cieszy. Myślę, że wam się też podoba. Zobaczcie, jaka mordeczka. I oczywiście zwracamy wolność. Hop. A więc wracając do tematu, co mi się podoba w nowych wędkach? No na pewno na plus zyskuje ta rękojeść yy, tylna, dolnik, którą sobie nazwałem samozwańczo miotłą Pottera. Co nadaje? Przede wszystkim fajne wyzwolenie energii. Przy rzucie naprawdę jest konkretny strzał. Ta, to wygięcie dolnika powoduje to, że fajnie się ta wędkę trzyma, fajnie leci. Powiem szczerze, że pierwszy raz się spotkałem z takim wygięciem wędki. Byłem ciekawy, jak, jak to się będzie sprawowało. Wiadomo, że, że to co nowe nie zawsze się sprawdza. W tym wypadku wydaje mi się, że jest to strzał w dziesiątkę. Co więcej, yy, fajny kolorek tych wędek, podobają mi się w słońcu, mienią się na, na taki bordowy kolor, naprawdę robi to robotę. Inni wędkarze przychodzą, pytają się o te wędki, ze względu na to, że naprawdę robią show nad wodą. Fajnie to wygląda. Co więcej, yy, szczytówka. Szczytówka akurat w moim przypadku to jest dwójka. Wszystkie szczytówki Browninga zakończone są tak samo. Yy, mają czerwono-seledynowe paski. Są fajnie widoczne. Nie trzeba tych szczytówek zmieniać w kierunku łowiska, że tu nie widać czy widać, zależy na jakiej wodzie łowimy. Ciekawym sposobem na podświetlenie tego typu szczytówek jest zastosowanie yy, ultrafioletowej latarki, gdzieś tam powiedzmy wykierowanej w końcówki wędk-, wędek. Yy, one fajnie wtedy świecą, naprawdę, naprawdę efekt jest niesamowity. Co więcej, przelotki też są dosyć fajne, nie ma jakichś problemów, żeby się gdzieś w, y, żyłka w nich haczyła, plątała. Bardzo fajnie przez nie wylatuje, nie ma tu jakichś tam problemów. Jeden minus, są dosyć cienkie, no jak za, co za tym idzie, są podatne na uszkodzenia, no trzeba tutaj troszeczkę uważać, żeby gdzieś wiadomo jakąś podpórkę w ferworze walki nie uderzyć. Zdecydowanym plusem w mojej opinii jest yy, uchwyt kołowrotka, który regulowany jest górną częścią rękojeści. Nie ma tutaj standardowego gwintu, który niekiedy przeszkadza. Wiadomo, wędkę w większości przypadków trzymamy w ten sposób. No, nie wiem, czy to jest prawidłowe, czy nie. No powiedzmy, większość osób, które znam, trzyma wędkę właśnie w ten sposób, że, że pomiędzy w palce wkłada stopkę kołowrotka i tak się mniej więcej holuje. Wiadomo, że tam gdzieś z tyłu się dociąga, czy coś ten deseń. Ale tu jest fajne rozwiązanie, bo praktycznie rzecz biorąc na całej części rękojeści mamy jakąś wyściółkę, korek, czy, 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 to, czy to właśnie tą piankę i praktycznie rzecz biorąc do minimum jest zniwelowana ta część plastikowa, którą, która nieraz po prostu uwiera w rękę przy dłuższych holach. Jeżeli chodzi o zestaw, nadal używam zestawu yy, z trzydziesto i dwudziestopięciogramowym yy, podajnikiem. Nadal jest on ustawiony przelotowo. Mój zestaw dzisiaj zakończony mam haczykiem bez igiełki, gdyż łowię na pinkę. Po intensywnej godzinie brań, gdzie złowiliśmy trzy karpie, brania troszeczkę ustały. Musimy pomyśleć, co zrobić, by zmusić ryby do żerowania, by z powrotem pojawiły się nam brania. Dlatego przechodzę z powrotem do zestawu z igiełką. Na sam początek postawię na kryla z firmy M C Carp. Są to dumbbellsy smużące, także robią fajny efekt w wodzie. Zdecydowanie znowu brudzą ręce, także jeszcze bardziej będę miał ręce brudne na tych filmikach. I co mogę o nich powiedzieć? Bardzo fajne, bardzo fajne dumbbellsy. Fajnie trzymają się na igiełkach, ze względu na to, że są dosyć twarde. Jedyny minus jest taki, że w momencie, gdy tą igłę w dumbbellsie umieszczamy, Musimy sobie pomóc koszyczkiem. Musimy sobie pomóc koszyczkiem, gdyż jest na tyle twardy, że, że faktycznie szkoda rąk, żeby sobie czegoś nie uszkodzić. Tak wygląda gotowa moja przynęta. Troszeczkę jeszcze muszę poprawić, bo widzę, że... O! Tak, tak to wygląda. Tak to wygląda. No i zobaczymy, jaki będzie z tego efekt. Zestaw gotowy i ląduje w wodzie. Mamy znowu hol. Wow, wow, wow. No ten już jest ładniejszy, zdecydowanie. Ten już jest zdecydowanie ładniejszy. Zdecydowanie lepiej walczy. Jest w siatce. Udało się. Jest w siatce. O, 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 aż muszę sobie do niego wstać. Piękna rybka. No i taki karpik skusił się na naszą przynętę. O, już coraz większe rybki. czterdzieści siedem centymetrów. O, taka rybka cieszy. I oczywiście wraca do wody.
W szczególności po zimie, gdy ryby są jeszcze w takim, powiedzmy, zimowym letargu, ważne jest dezynfekowanie ran ryb. Wszelkie, jak widzimy, jakieś rany na ciele ryb, w pyszczkach, wiadomo, rany po haczykach, wszystko się może zdarzyć. Wiadomo, że, że haki są dosyć ostre i, i, i ryba pomimo, że nie czuje, nie, nie ma unerwionego pyska, może się tam pojawić jakaś krewka, może pojawić się jakaś, jakaś ranka. Zachęcam serdecznie do dezynfekowania takich ran. Czy to środkami z wędkarskiego, które są powiedzmy tam troszeczkę droższe, czy na przykład takimi środkami z apteki jak Octenisept. Pomagajmy naszym rybom wrócić, w szczególności po zimie, do dobrego, do dobrej kondycji. Pol, kolejna rybka. Tak jak mówię, ta głębsza woda była strzałem w dziesiątkę, ale gra hamulec chyba będzie znowu większa sztuka. Wychodzi do nas niedźwiadek. Jakoś dziwnie zapięty jest chyba. A nie, normalnie. I kolejna rybka w siatce. Wyszło słońce i zaczął padać śnieg. Naprawdę ta pogoda dzisiaj jest totalnie szalona. No, przyszedł czas na małe podsumowanie. Pora kończyć dzisiejsze wędkowanie. Łowimy od siódmej trzydzieści, jest godzina dwunasta zero zero, czyli praktycznie rzecz biorąc wybiła, wybiło południe. Eee, co mogę dzisiaj powiedzieć? No, mamy na koncie pięć karpików. Eee, pogoda szalona totalnie. Od słoneczka, od ciepła rano. Teraz się zdecydowanie schłodziło, pojawił się zimny, wiejący wiatr. Eee, opad śniegu, słoneczko, opad śniegu, słoneczko. Pomimo tego udało nam się wyciągnąć pięć karpików. Zdecydowanie większe ryby niż w ostatnich filmach, dlatego to cieszy podwójnie, że jest jednak progres, robi się coraz cieplej, czuć wiosnę coraz bardziej. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę pod tym filmem. Zachęcam Was serdecznie do zostawienia obserwacji z dzwoneczkiem, żeby moje filmiki nie zniknęły w otchłaniu internetu. Zachęcam Was do zostawiania komentarzy, jeżeli nurtują Was jakieś pytania, chcielibyście, żebym poruszył jakiś temat w moich filmikach. Zostawcie wszystko w komentarzu albo w wiadomości prywatnej. Na pewno znajdę czas, żeby na wszystkie komentarze odpowiedzieć.
A szczególne jakieś takie tematy, które uznam także, że są na tyle ciekawe, żeby poświęcić im odcinek, uwzględnię w kolejnych filmikach. Dzisiaj to by było wszystko. Dzięki wielkie, cześć!